Panie Jezu, zapraszamy Ciebie tutaj do nas z Twoją obecnością. Skieruj nasz wzrok na Ciebie, tak żebyśmy byli w Tobie zanurzeni, żebyś Ty był najważniejszy.
Dzięki Ci, Panie, że Ty nas umacniasz, dzięki Ci, Panie, że Ty nas posyłasz, dzięki Ci, Panie, że Ty nas wybrałeś.
Wielki jesteś, Panie, święty, święty jest Twoje imię.
Że chcesz, żebyśmy chodzili, żebyśmy wychodzili, Panie.
Wielki jesteś, Panie, Sika, Błaga, Karata, Panie.
O czwartej straży nocnej przyszedł więc do nich po jeziorze, a gdy uczniowie zobaczyli go idącego po jeziorze, przestraszyli się i mówili: to jakaś zjawa. I ze strachu zaczęli krzyczeć. Wtedy Jezus natychmiast przemówił: uspokójcie się, ja jestem, nie bójcie się. Idziemy, idziemy. No to Panie, prowadź.
Fajny dzień, fajna pogoda. I zaczepiamy łodzian.
Fajna, nie?
I rozmawiamy o sensie życia, o wierze, o Bogu.
No oczywiście.
Może byśmy się za Pana pomodliły teraz. Co Pan na to? Wiem, że tak od razu.
No nie mam czasu, bo ja w pracy jestem, słoneczko.
A tu będziemy
O.
A to ja tylko do sklepu idę i zaraz wracam, ale miło was poznać, fajnie.
szły i rozmawiamy. Dobra.
Przepraszam, możemy cię zagadać na moment?
Rozmawiamy o sensie życia z ludźmi, o Bogu.
W Boga nie wierzę, także ze mną nie pogadacie.
Ateista?
Nie, bardziej po prostu w nic nie wierzę.
No. Trochę tak jak ja, bo ja byłam większość życia ateistką i powiedziałam Jezusowi: Jezu, jeżeli Ty jesteś, jeżeli to, co ona mówi, jest prawdziwe, to daj się poznać jako przyjaciel, daj się poznać jako ten Bóg bliski, nie? Dopiero kiedy powiedziałam: Jezu, chcę, żebyś był moim Panem, chcę, żebyś przyszedł do mojego życia, On w sposób nadnaturalny przyszedł. To dobrego dnia.
No.
Dzięki nawzajem.
Dzięki, wzajemnie, hej.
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 Smacznego.
I smacznego. To dzięki Ci, Panie, za tą rozmowę, za jego otwartość i dzięki Ci wierzymy, że to nie był przypadek, że Ty poruszałeś jego serce. To, że to był początek jego drogi z Tobą. A może nie początek, może już coś się kiedyś wydarzyło. I prosimy Cię, Panie, przychodź do niego, do jego serca.
Nigdy nie pani się nie zastanawiała nad sensem w ogóle życia, że coś może być?
Nie, po prostu nie wierzę.
Cześć, wiem, że mam alergię i to bardzo dużo, a kocham psy, nie?
A ona ma silną alergię. Weź! My jesteśmy z Kościoła katolickiego, nie? Z katolikami jesteśmy.
Tak, ja jestem niewierzący.
Zawsze tak było?
Tak.
Naprawdę
Od
Ale w sensie,
coś żyć?
bardzo dawna.
ale nie od dziecka.
No nie no, jak wtłaczają rodzice, no to niby się jest wierzącym, nie? No wy też jesteście, bo wam rodzice wtłaczają.
Okej. Nie, ja byłam ateistką.
Nie.
Dobra, to wszystkiego dobrego.
Nie, dziękuję bardzo. Chyba ze mną nie ma sensu rozmawiać.
Tak? Czemu?
Ale
A czemu nie ma sensu?
To po prostu. Nie, naprawdę, dziękuję bardzo.
No dobra.
jestem dumna z tych ludzi, bo dzisiaj asertywność 10.
To jest obciachowe dla was, czy nie?
Nie, zajebista jest.
Zajebista?
No, ładna.
A widać w ogóle, co na niej jest?
Chodzi mi o tą postać głównie.
A, no Jezus, myślałam, że... <laughs>
I w ogóle byłam ateistką i się nawróciłam, nie? W sensie spotkałam Jezusa i się zastanawiałam, czy to już nie jest obciachowe, bo ja mam trochę młodzieńczą duszę, ale jednak swoje lata mam i mówię, kurde, gorzej jak to jest jakieś creepy albo boomerskie już takie na maksa. Wiecie, nie? I tak i się zastanawiałam, nie?
Nie, naprawdę. Jest zajebista.
No wolę wiedzieć, że coś jest boomerskie i tak dalej. A wy w ogóle wierzycie, czy nie?
Nie, ja jestem wierząca. A ty?
O!
Tylko ja do kościoła nie chodzę.
Dobra.
No, w Boga wierzę, ale kościół nie.
Ale w ogóle Jezusa?
Rozumiem.
W Jezusa tak, no.
O, Jezusa.
Okej, Jesus.
No.
Jesus jest ten, który przemienia życie. Nie wiem, czy masz też takie doświadczenie, czy to przed tobą.
Nie. Naprawdę wierzę i...
Rozmawiasz z Jezusem.
Tak.
Nice. Okej.
Tak, rozmawiasz z Jezusem?
Mhm.
No, a miałaś takie doświadczenie, że zapraszałaś go do swojego serca?
Pomógł.
Bo u mnie się jakby zaczęła taka wielka przygoda z nim, takiego prowadzenia. Ja mu po prostu powiedziałam, że zapraszam go do mojego serca.
Ja też mam, i ja się zastanawiałam, bo na przykład zerwała mi się bliska przyjaźń z moją koleżanką i ja za nią tęskniłam. I wiedziałam, że jakby zadzwoniła, że o 5 rano będzie w Łodzi, to ja bym przyjechała. Ale nie miałam czegoś takiego z Bogiem, nie? I wydawało mi się to trochę abstrakcyjne i powiedziałam, Jezu, czy to jest możliwe, żebym ja Ciebie tak kochała, żeby to było takie autentyczne, nie?
Mhm.
Że ja naprawdę chcę się z Tobą spotkać, a nie jako obowiązek ta modlitwa czy coś. I wręcz emocjonalnie, czy to jest możliwe.
Mhm.
I On dał mi takie doświadczenie.
Bo my jesteśmy w ogóle przy jezuitach i tam jest sporo grup takich różnych, wspólnot. I jest też taka świetna wspólnota. Mogę wam zostawić, mam krówki od nich, nie wiem, czy chcecie krówki.
Albo FS, macie Facebooka? Albo Instagrama?
Instagrama tam.
Instagrama?
Facebook to jest dla boomersów.
Jak sobie wpiszecie FS, trzymajcie się, dzięki za rozmowę. Ja to bym raczej zaczęła od wniosków, czyli że podchodziłyśmy do osób i tak bezpośrednio od razu o Bogu mówiłyśmy i widziałyśmy, że ludzie są wtedy albo zamknięci, albo otwarci, nie? Czyli że Bóg musi już przygotować kogoś bardzo, żeby chciał z nami rozmawiać, a tak to była odpowiedź nie i odchodził, nie? No bo dzień dobry, czy chcesz, dzisiaj rozmawiamy o Bogu i to od razu była odpowiedź nie, nie, nie.
To było pozytywnie, chociaż było właśnie dużo odmów, ale to jest normalne, że dużo ludzi odmawia, chociaż są takie posługi, gdzie ludzie chcą rozmawiać.
No, więc fajno znaleźć jakieś małe haczyki, z którymi można porozmawiać. No dzisiaj wykorzystałam tą koszulkę. Bo się zapytałam młodziaków, dwie młode dziewczyny, co one sądzą o tym, czy to już jest takie creepy, czy nie i czy spoko. No i potem się przeszło do Ewangelii, nie? I fajnie, bo chciał rozmawiać, to
Ja w trakcie jakby, no rozmawiałyśmy z nimi i w trakcie miałam takie poruszenie, żeby Zapytać się, czy mają jakieś wierzące osoby młode wokół siebie, to powiedział, że nie, w ogóle nie mają. No to dałyśmy im krówki z Efezem, z tą wspólnotą Efez.
Faktycznie mam tak, żeby zawsze był krok w głąb, nie? Że niezależnie na jakim etapie ktoś wierzy lub nie wierzy, to żeby zrobić krok w głąb, czyli pierwsze to głoszenie, no wiadomo, kerygmatu, ale też nie każdy w ogóle ma świadomość, że można rozmawiać z Bogiem i że ten Bóg jest bliski, nie? Więc przez rozmowę, przez pytania można zobaczyć, kto na jakim jest etapie i po prostu jeden mały kamyczek dalej. Nie wszystko naraz, tylko mały kamyczek.